Czy psychologia pomaga w tematyce sumienia? Jak wiemy, jest to nasze sanktuarium, któremu mamy być wierni i je kształtować. Co w sytuacji, kiedy właśnie nasze poznanie na przykład możliwości grzechu różni się od tłumaczenia Kościoła?
W sytuacji takiej, w której nasze rozpoznanie sytuacji grzechu różni się od nauki Kościoła, to w sumieniu jesteśmy zobowiązani do tego, żeby podążać za nauką Kościoła, tak mówi teologia, a jeżeli nasze sumienie rozstrzyga inaczej, a nie wie o tym, że powinno myśleć inaczej, no to jesteśmy zobowiązani do słuchania sumienia. To jest bardzo trudne, co powiedziałem, bo trzeba uwzględnić to, czy nasze sumienie miało możliwość poznania tej prawdy, jaką Kościół naucza, czy miało możliwość dokształcenia się, czy rozwoju nad tym. Jeśli tak, to jesteśmy, jeśli tego nie stosujemy, narażeni na pewnego rodzaju ignorancję. Powinniśmy podążać cały czas, sumienie też nad sobą pracuje, do tego, żeby zgłębiać naukę Kościoła, oczywiście nie obsesyjnie, bo nie jesteśmy teologami, ale jednak podążać za rozstrzygnięciami, czy moralnymi, czy doktrynalnymi Kościoła. Więc podsumowując, jeżeli mamy konflikt między tym, że coś w życiu uważamy, że nie jest grzechem, a Kościół mówi, że nam jest grzechem, to jako osoby wierzące powinniśmy zadać sobie to pytanie. Poszukać, podrążyć, popytać, spytać w konfesjonale, zobaczyć na okoliczności naszego czynu, pomyśleć, dlaczego nam się to jakoś nie koreluje, nie zbiega razem, nie integruje. I to jest wyzwanie takie naturalne, rozwojowe, bo sumienie powinno nad sobą pracować nieustannie, odczytując normy prawa Bożego adekwatnie do prawa naturalnego i do naszego rozsądku, do naszej roztropności. I w taki sposób powinniśmy sobie to sumienie wychowywać. Często myślę, że zaniedbujemy sumienie, bo przyjmujemy jakieś bezrefleksyjnie jakieś prawdy wiary czy moralne zasady i to jest naturalne dla rozwoju, bo na pewnym etapie, szczególnie dziecięcym, jest to naturalne, ale jeśli pracujemy, nie wiem, nad psychologią, nad psychoterapią, nad wnikliwością w meandry ludzkiej psychiki, a sumienie cały czas jest na poziomie pierwszolat pierwszej klasy podstawówki, czy pierwszej komunii, czy nawet bierzmowania, No to nie dziwmy się, że jest rozdźwięk. Jesteśmy jako osoby wierzące cały czas wezwane do pracy nad sumieniem, czyli nad tym depozytem doktryny, moralności w nas, adekwatnie do rozwoju intelektualnego czy emocjonalnego w sferze takich czysto ludzkich nauk. Jeśli nam się to udaje razem połączyć, to mamy szansę na integrację. Jeśli nie, to nie dziwmy się, że wcześniej czy później sumienie będzie nam odstawało i będziemy się, nie wiem, wstydzili nauki Kościoła, albo jej nie rozumieli, albo uważali za staroświecką. Ale nie jest to związane ze staroświeckością tej nauki, co raczej z naszym osobistym zaniedbaniem pracy nad tym. To nie jest tak, że depozyt wiary jest w nas włożony i już jesteśmy geniuszami, tylko wiara też podlega pewnym procesom deformacji, procesom utraty wiary. Musimy nad nią też pracować. Wiara i rozum zawsze ze sobą współpracują.
Tak, właśnie chciałam dopytać o tą staroświeckość, bo wiadomo, że czasy się zmieniają, nasze podejście do życia się zmienia i czasami jest tak, że to sumienie tłumaczymy sobie tym, że ta nauka Kościoła nie podąża, jakby nie idzie z duchem czasu.
Mhm. Mhm.
I to czasami naprawdę tak wydaje się trudne do rozgraniczenia, gdzie jest pewna nauka Kościoła stworzona przez człowieka, pewne normy, co jest grzechem, co nie jest grzechem, a naszym wyobrażeniem czy i łącznością jakby z sumieniem naszym.
Mhm. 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 Tak, to jest bardzo trudne, natomiast <clears throat> dla osoby wierzącej ten duch Ewangelii powinien się zderzać z duchem czasu, a nie duch czasu powinien deformować ducha Ewangelii. To jest ta różnica. Więc zawsze, niezależnie od czasu, w którym żyjemy, obowiązuje nas w tym momencie ta nauka Kościoła w wierze i w sumieniu, którą mamy aktualnie. Na szczęście Kościół też przepracowuje swoje myślenie, szczególnie w tym depozycie moralno-społecznym, ale nie możemy mieć takiego myślenia, że za 200 lat to Kościół dostosuje się do tego, co ja dzisiaj uważam, no bo to trochę byśmy się stawiali przed wspólnotą Kościoła i przed wiarą naszą. Możemy mieć pewne przeczucia i stąd są synody, nie wiem, później sobory, jakieś duszpasterskie namysły nad moralnością, papieże uaktualniają ten depozyt wiary przez encyklikę, przez nauczanie, prawda? Dzisiejsze mówienie papieża Franciszka trochę w może nieuporządkowany sposób, bo czasem na kazaniach krótkich, czasem na dłuższych wypowiedziach, chociażby o tym depozycie myśli związanej z stosunkiem do homoseksualności, do osób LGBT, pokazuje nam bardzo wyraźnie, że Kościół powinien nadążać za sferą szacunku, miłości, przyjęcia tego rodzaju osób, a jednocześnie nie powinien rezygnować z depozytu rozróżnienia między szacunkiem wobec osoby, a jasnym nazywaniem tej sfery grzechu. Czy to się komuś podoba, czy nie w tym momencie, to jest pewnie istotne, ale to będzie też formowało przynależność do Kościoła, czy nie.
Czasem może to być trudna przynależność, szczególnie dla osób, które cierpią z tego powodu, ale myślę, że nie tylko w tej sferze, no bo przecież ktoś może mieć trudności w zrezygnowaniu z posiadania władzy i używania wobec innych, albo ze swoją pazernością na finanse i jakimś zarabianiem ich w sposób nieuczciwy, korzystając z innych, albo z uprawianiem seksu poza małżeństwem, korzystając z pluralizmu seksualnego i nie będąc wiernym w relacjach małżeńskich. Różne mamy pokusy, ale dodam tylko tyle, tak może z pokorą. Każda epoka ma swoje pokusy i każda epoka musi się z nimi uporać i w jakimś stopniu czasem możemy mieć takie postulaty ułatwiające nam, niech się zreformuje ktoś, zamiast pracować nad sobą samym.
Pytanie przesłane e-mailem przez panią Sylwię. Jestem w trakcie psychoterapii na dziennym oddziale psychiatrycznym. Mój problem to nerwica natręctw myślowych. Ciągłe planowanie, ogarnianie wszystkich obowiązków, czynności, przyjemności, rozmów, w tym także modlitwy. Trwa to ponad 15 lat. Przyjęłam 3 razy sakrament namaszczenia chorych, modlę się o uzdrowienie psychiczne. Od ponad roku leczę się psychiatrycznie i od 7 tygodni, czyli w połowie pobytu, jestem na wspomnianej wyżej terapii. Nie widzę efektów poprawy. Gdy swoje wypowiedzi opieram na nauce Kościoła i Biblii, jestem katechetką, to jestem krytykowana przez terapeutki i niektórych członków grupy. Co robić, by terapia przyniosła dla mnie dobre skutki?
Znaczy przede wszystkim też nie spodziewać się szybkich efektów. To jest bardzo istotne, ponieważ im głębiej zakorzeniony problem, a słyszymy, że bardzo długo ten problem trwa, tym dłuższa forma terapii i głębsza wnikliwość w terapii. I trzeba się na to zgodzić, jasno to przyjąć tak trochę na twarz, że być może będzie potrzebna też farmakoterapia i tak dalej. Natomiast tutaj wydaje mi się, że pani porusza bardzo ważną rzecz, to znaczy, że społeczność i terapeuci reagują wspierająco. Można to odebrać jako krytyczność, że jest krytykowana nauka Kościoła i tak dalej, ale można pomyśleć o tym bardziej szeroko, że terapeuci czy społeczność terapeutyczna pokazują, że dokładnie mówisz tym językiem, z którego powodu cierpisz. To znaczy, że unikasz kontaktu ze swoimi emocjami, może jakąś nawet, nie wiem, niezgodą z tym, co nauczasz w katechezie, czy trudnościami emocjonalnymi, czy jakimiś poznawczymi blokadami, którymi zainteresowana jest społeczność terapeutyczna, kontakt z innymi ludźmi, którzy nie muszą być wierzącymi przecież w tej grupie, a mogą być zainteresowani kontaktem człowieka z człowiekiem. Więc im będzie więcej odwagi w pani Sylwii do tego, żeby dekodować swoje założenia poznawcze religijne, a docierać bardziej do emocji, do myśli w sposób wolny, tym będzie ta skorupa skrupułów, nerwicy natręctw rozbijana. Jako taka nieprawdziwa tożsamość, jako taka fasada, jako taki do tej pory byśmy powiedzieli bardzo sztywny gorset, który trzymał w środku coś, co jest niepoznane, do czego się dobijają terapeuci i społeczność terapeutyczna, czyli konfliktowość emocjonalną, psychiczną, popędowość itd., itd. Im więcej będzie tego na zewnątrz, dostępnego do myślenia, do przeżywania, tym zdrowiej będzie ta terapia przebiegała.
Czyli znowu trochę tak jakby prymat nauki i nad duchowością.
Ja bym powiedział nie tyle nauki, co prymat człowieka nad religijnością, która jest jedną ze sfer życia człowieka, a musi być wkomponowana w psychikę, w emocje i tak dalej, a nie może być czymś nadrzędnym, bo wtedy zniekształca rozwój. Musi być zintegrowana, pogodzona z całością życia człowieka.
Pytanie z Instagrama. Jak uniknąć, jeśli się da, nerwicy eklezjogennej pokościelnego PTSD czy syndromu sztokholmskiego w stosunku do Kościoła i jej reprezentantów? Słowem, jak budować duchowość zdrową emocjonalnie i gdzie znaleźć w tym wsparcie?
Nie wiemy, co jest przyczyną w tym pytaniu tych bardzo bolesnych doświadczeń związanych z Kościołem, szczególnie właśnie tych takich związanych z jakimś PTSD, czy tą nerwicą eklezjogenną, nerwicą natręctw i tak dalej. Ale to, co myślę pomaga, to przede wszystkim świadomość tego, że łaska nie ma ograniczeń w dostępie do życia człowieka. Znaczy, że Pan Bóg działa przez Kościół, ale działa w tym Kościele też bardzo indywidualnie. To znaczy, że jeżeli jest mi trudno w relacji ze wspólnotą czy z sakramentami, to nie znaczy, że to jest zamknięcie się na łaskę Pana Boga, na Jego miłość, na Jego miłosierdzie, na też pragnienie zbawienia dla mnie. To jest fundamentalna prawda. Jestem dzieckiem Bożym, nawet jeśli mam PTSD czy nerwicę eklezjogenną. To jest ważna rzecz. Po drugie, tym, co może pomóc, to rzeczywiście szukanie takiej bezpiecznej przestrzeni. Czasem może to być jakiś mały kościółek, nawet do takiej formy można sprowadzić to szukanie bezpieczeństwa. Czasem wielka świątynia, w której może się czuje bardziej anonimowo. Czasem może to być stała pora mszy świętej i ten kapłan, którego znam i się czuje bezpiecznie, bo na przykład w swoich kazaniach nie zbacza w takie dla mnie bardzo trudne sfery. Czasem może to być stały spowiednik, który nawet nie zna mojego imienia, ale czuje się akceptowany, czy akceptowana, czy przyjęty i w jakimś rytmie takim jego myślenia o wnętrzu człowieka się czuje bezpiecznie. Więc wymagają tego dużo wysiłku, ale są takie, myślę, że do ogarnięcia sposoby zareagowania dla siebie bezpiecznie.
Myślę też, że bardzo ważną rzeczą jest taka obiektywizacja mojej modlitwy, bo często mamy, szczególnie w sytuacjach poranienia, taką tendencję do subiektywizacji, czyli na przykład naporu, że muszę się modlić własnymi wykwintnymi słowami, ale tych słów możemy nie znajdywać. Albo mogą nam się cisnąć słowa bardzo przykre, albo bardzo przykre uczucia związane właśnie z poranieniem w Kościele. Więc wtedy warto modlić się, ja zalecam taką modlitwę psalmami, które są bardzo pojemne dla naszej emocjonalności, a jednocześnie jest to Słowo Boże. Warto czytać Księgę Mądrości, Stary Testament, czy Księgi Mądrościowe. One są takimi perełkami związanymi z takim doświadczeniem różnego rodzaju myśli, bardzo głębokich o życiu, o człowieku, o wszechświecie. To też jest ubogacające. Warto modlić się bez słów, zgodzić się na taką modlitwę siedzenia przed Panem Bogiem. Specjaliści teologii mówią, że ona jest najbardziej efektywna i najbardziej piękną formą modlitwy powierzenia się. Warto w końcu oprzeć się na modlitwie tradycji Kościoła, czyli szczególnie polecałbym różaniec. Ona jest taką modlitwą medytacyjną, powracającą, modlitwą w drodze, modlitwą właśnie w jakimś przeżywaniu takim odrywającym nas od nadmiernego skupieniu na emocjach. A czasem, jeszcze dodam, warto pozwolić sobie na modlitwę chodzoną. Jeśli jest mi trudno się zatrzymać w kościele, w budynku, to warto pójść na spacer, pomodlić się spontanicznymi, tak zwanymi aktami strzelistymi, dziękując Bogu za to, co mnie otacza, prosząc Go w różnych intencjach, nawiązać jakiś osobisty dialog, ale można też w spacerze odmawiać różaniec, więc tych form wspomagających proces leczenia, o którym tutaj słyszymy, straumatyzowany, jest bardzo dużo. Takich od nas zależnych tak naprawdę.
I nie ma w tym niczego złego, że szuka się miejsca czy osób duchownych, które pomogą nam wrócić do Kościoła.
Absolutnie nie ma w tym nic złego. Myślę, że to jest nawet cenne, żeby tak sobie pomóc i nie hodować w sobie takiej presji obiektywizmu perfekcyjnego, że sakramenty, każdy kapłan sprawuje sakramenty i jest to niezależne od jego kondycji psychiczno-emocjonalnej, bo to prawda, sakrament jest niezależny od tego, jaki ksiądz go sprawuje, no ale z drugiej strony jesteśmy ludźmi, prawda? I może nas oburzać, jeśli sprawuje je osoba, która publicznie jest grzesznikiem, prawda? Może nas to oburzać, powinno nas to oburzać. Może nas oburzać to, jeśli sprawuje ktoś te sakramenty w sposób niechlujny, albo bardzo taki arogancki, albo bardzo no byśmy powiedzieli, z technicznego sposobu, albo wplata wątki osobiste, nadmierne, albo przekracza granicę emocjonalną, nie wiem, w spowiedzi, albo może to też nas oburzać. Polityka cała, prawda, zambony, to wszystko nas może oburzać, więc nie myślmy, że nie terroryzujmy się, że powinniśmy to znosić. Można wybrać na szczęście w taki sposób uczestniczenia w sakramencie, którym będziemy się czuli bezpiecznie.
Ta seria nie powstałaby bez wsparcia patronów. Dziękujemy.